Znamy laureatów Międzynarodowego Konkursu imienia Szymona Szurmieja na współczesny dramat o tematyce żydowskiej. Zanim opowiemy Państwu, kto zdobył nagrody, bo nagród i wyróżnień jest wiele, pozwólmy wyjaśnić inicjatorce tego wydarzenia, aktorce i reżyserce, a także dyrektorce Teatru Żydowskiego w Warszawie, Gołdzie Tencer, jak to wszystko się zaczęło, a było to w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Po raz pierwszy myślę, że nie tylko w Polsce, ale może i w świecie ogłaszamy konkurs na sztukę dramaturgiczną, dramatyczną o tematyce żydowskiej. No i wpadł mi ten pomysł może od paru lat, ale chciałam teraz to, żeby ujrzał świat. Zaprosiłam do współpracy wspaniałych jurorów Jacka Cieślaka, Remigiusza Grzele, Tomasza Miłkowskiego, który był przewodniczącym, Marzenę Dobosz, Małgorzatę Sikorską-Miszczuk i spotkaliśmy się na pierwszej, jak gdyby takiej rozmowie. No i sobie pomyślałam, dlaczego tylko to ma być konkurs, który odbędzie się w Polsce, a może po prostu otworzymy się na świat. Zresztą ja lubię duże projekty. No i wtedy, jak gdyby mogę powiedzieć, ustaliliśmy, ustaliłam, że będą to sztuki w języku rosyjskim, w języku jidysz, w języku hebrajskim, w języku angielskim, no i w języku polskim.
A jak przebiegały obrady, opowie kierownik literacki Teatru Żydowskiego Remigiusz Grzela.
Oczywiście w różnych kwestiach się spieraliśmy, rozmawiając o tych sztukach. Oczywiście były momenty, które były burzliwe, ale co do tych głównych nagrodzonych tekstów, to właściwie mieliśmy tutaj takie mocne typy, to znaczy jak się czyta, to widzi się po prostu, że, że ten tekst rezonuje, że jest mocny, że nadaje się na scenę, że jest czymś nowym, że jest bardzo ciekawym poszukiwaniem. Oczywiście przeczytanie stu tekstów to nie jest łatwa sprawa i trochę to trwało. Z drugiej strony no, otwiera głowę też, to znaczy jest w jakimś sensie męczące, ale jednak zetknęliśmy się z wyobraźnią bardzo wielu autorów i ich poszukiwaniami.
Ale zanim doszło do obrad jurorów, nie obyło się bez stresu.
piętnastego września miały już przyjść wszystkie prace, no i miał się zakończyć konkurs. No ale ja patrzę, że dziesiątego września mamy dwadzieścia sztuk. Dla mnie to było przerażające. Ja do tej pory nie działałam w żadnych konkursach, ale mówię, no nie, trzeba będzie coś zrobić, przełożyć i tak dalej. Wszyscy mówią, Gołda, nie denerwuj się, przyjdą sztuki. I muszę powiedzieć, że jak zaczęły przychodzić, mamy prawie sto sztuk z całego świata i jest niesamowicie wysoki poziom. Niesamowicie, a w ogóle mamy wspaniałych jurorów, którzy przeczytali, mówię, wszystkie sztuki we wszystkich językach. No i to jest nasza przyszłość, to jest skarb.
Konkurs powstał po to, żeby inicjować powstawanie tekstów o tematyce żydowskiej, właśnie żeby pokazać, czym dzisiaj jest teatr żydowski, bo jakby tutaj jest istotne to założenie, czym powinien się dzisiaj zajmować teatr żydowski, czyli że również mówić w imieniu wykluczonych, mówić o sprawach, które są zamiatane pod dywan, o sprawach społecznych i wydaje mi się, że ten kontekst jest dosyć szeroki.
Mimo że konkurs już się zakończył, to emocje pozostają.
To były niesamowite emocje.
Ale ja mam taki cały czas emocje, powiem szczerze. W dzisiejszych czasach, jak zobaczyłam, że przyszły dwie sztuki w języku jidysz, to jest naprawdę już niebywałe. Dwie sztuki w języku rosyjskim, dużo w języku angielskim, hebrajskim, no i przede wszystkim polskim. Mam emocje, mam emocje i myślę, że będę miała już do końca.
I rzeczywiście przyszły teksty z całego świata, blisko sto tekstów i bardzo to była interesująca przygoda, ożywcza przygoda, jak określił to też Tomek Miłkowski, przewodniczący jury, dla nas wszystkich czytających te teksty, dlatego że z jednej strony były sztuki historyczne, bardziej klasyczne, ale w których przeglądała się współczesność, nasze aktualne tematy. Były też sztuki, które poszukiwały nowego sposobu opowiadania, nowego języka.
A co zyskało uznanie jurorów? Laureatką pierwszej nagrody w wysokości trzydziestu tysięcy złotych została Elżbieta Łapczyńska za sztukę zatytułowaną Statek Utopia.
To bardzo ciekawy i właściwie prawie jednogłośnie ta nagroda została przyznana. Tekst opowiadający o malarce, pisarce Ewie Kuryluk, jej relacji z matką, tego, w jaki sposób Ewa Kuryluk potrzebuje w swoim życiu narracji, tej autoanalizy swojego życia, którą znamy z jej książek. Jest to naprawdę wspaniale napisana sztuka, a sama Elżbieta Łapczyńska dzień po ogłoszeniu werdyktu naszego konkursu została też nominowana do Paszportu Polityki. Myślę, że to jest takie ciekawe zjawisko, że raptem otwiera się taki worek z nagrodami w różnych dziedzinach zresztą, bo my daliśmy nagrodę w kategorii teatr, sztuka, a nominacja do Paszportu Polityki przyszła dla niej za powieść.
Została też przyznana nagroda prezydenta miasta Warszawy.
To jest duże wyróżnienie. Przyznano Ido Netanyahu za sztukę Don Samuel Abravanel. Jak już poinformowaliśmy go o tym, okazało się, że jego tata mieszkał kiedyś w Warszawie. Jego dziadek był dyrektorem szkoły hebrajskiej w Warszawie. On nigdy nie był w Warszawie i bardzo, bardzo chce przyjechać. Także to jest nagroda prezydenta miasta.
To jest taki tekst, który ja bardzo lubię, dlatego że opowiada historię Żydów na dworze hiszpańskim w czasie przed inkwizycją, więc jest to sztuka historyczna. Głównym bohaterem jest tytułowy właśnie Don Samuel Abravanel, jeden z najbardziej zasłużonych Żydów na królewskim hiszpańskim dworze, który w pewnym momencie, kiedy nastaje nowy król i Żydzi tracą swoje wpływy, dostaje możliwość zachowania pewnych wpływów, jeśli przejdzie na chrześcijaństwo. W tle pokazany jest antysemityzm. W ogóle jest to sztuka w jakimś sensie pokazująca naszą rzeczywistość, bo ona pokazuje, jak czasem niewielka sprawa może wpłynąć na to, że decydujemy o czyimś zniszczeniu, jak kogoś skreślamy w bardzo łatwy sposób. To jest sztuka i o szantażu, i o pewnych ambicjach, i o antysemityzmie też. Ja uważam, że jest to bardzo współczesny tekst i co jest ciekawe, Ido Netanyahu nigdy nie był w Warszawie, jego ojciec urodził się w Warszawie, dziadek prowadził w Warszawie szkołę hebrajskiego. Napisał ten tekst, kiedy przeczytał artykuł swojego ojca, który był historykiem zajmującym się właśnie tym czasem sprzed inkwizycji i postanowił rozwinąć ten artykuł w stronę sztuki, o której opowiadam. Ido Netanyahu, który jest bratem premiera Izraela, przyjedzie do Warszawy odebrać tę nagrodę, ale no bardzo chce Warszawę, której nie widział, Warszawę swoich przodków zobaczyć.
Powinniśmy też wspomnieć o nagrodzie Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Nagrodę Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego otrzymała Marta Szamani-Jakob za sztukę Czy ktoś widział Hedwig Klein. To jest też tekst biograficzny. Właśnie tutaj widać, że, że interesują nas biografie ciekawych ludzi. Hedwig Klein, niemiecka Żydówka, która kończy islamistykę i studia arabskie. Pokazane to jest na tle faszyzmu niemieckiego i tego, jak Żydzi są marginalizowani w Niemczech, bo mowa tu jest o takim okresie dosyć ciekawym, kiedy Hedwig Klein uczestniczy w współtworzeniu słownika języka arabskiego i właściwie to daje jej pewną szansę przetrwania trochę dłużej, ponieważ jest takie założenie, że ten nowy słownik języka arabskiego ma posłużyć do przetłumaczenia na język arabski Mein Kampf Hitlera. Hedwig Klein trafia do Auschwitz, gdzie ginie. To jest naprawdę niezwykły tekst, taki, w którym opowiadamy historię żydowską, ale też opowiadamy historię Żydówki zainteresowanej światem islamskim. Na to nakładamy temat samego faszyzmu, tego, w jaki sposób można odroczyć na chwilę wyrok, jak i samego końca. Bardzo poruszająca sztuka.
Daliśmy różne wyróżnienia i tam mamy też wyróżnienie za sztukę o Marcu sześćdziesiąt osiem. Dla mnie to było bardzo ważne, dla Pawła Mosakowskiego za sztukę Podróżnicy. Także każda sztuka ma jakąś historię. No i oczywiście przyszły sztuki w języku jidysz. To jest dla mnie niesamowite.
Ta sztuka również została wyróżniona. To antologia dramatów autorstwa Michaela Felsenbauma. Wyróżnienie trafiło także do Richa Rubina za sztukę Kafka's Joke, która według Remigiusza Grzeli nawiązuje do innego tekstu nadesłanego do konkursu, choć w ręce jurorów trafiły dramaty o różnej tematyce.
Od tematu osób wykluczonych, spraw czy tematów tabuizowanych, poprzez opowieści o historii, o przeszłości, ale też teksty biograficzne przybliżające nam wybitne, bardzo ciekawe postaci. I co ciekawe też dla mnie, że Te sztuki mogłyby ze sobą rozmawiać, to znaczy mimo że one pochodziły z różnych kręgów kulturowych, społecznych, politycznych, językowych, one prowadziłyby ze sobą dialog. Tu mi przychodzi do głowy taka analogia dwóch tekstów. Jeden tekst, który ma tytuł Kafka's Joke, czyli jakby dowcip Kafki, który dostał wyróżnienie w naszym konkursie, autorem jest Rich Rubin, opowiada jakby historię zaginionych papierów Franza Kafki i tego, w jaki sposób ten świat Kafki przetrwał do dzisiaj. I na bardzo podobny temat mówi sztuka Jarosława Wójcika Pokój z widokiem, która otrzymała nagrodę Muzeum Getta Warszawskiego. I to jest z kolei tekst opowiadający o tym, że jest gdzieś zaginiony ukryty świat, świat żydowski, który ukryty jest pod tapetami gdzieś na terenie dawnego getta. Nie wiemy do końca, co się stało z przeszłością, dlatego że naziści wygrali wojnę. To jest taka jakby alternatywna wizja. I to poszukiwanie tego świata, świata przeszłości, który nagle się ujawnia, bardzo jest w jakimś sensie spójne z tym, co zostało opowiedziane w sztuce Kafka's Joke.
Wspomniany pokój z widokiem w szczególności przypadł do gustu Remigiuszowi Grzeli.
To jest ta alternatywna wersja historii, kiedy naziści wygrywają wojnę, drugą wojnę światową i dokonują takiej polityki wymazywania narracji historycznych, to znaczy nie opowiada się o świecie sprzed. A w pewnym momencie bohater tego tekstu po śmierci swojego ojca przyjeżdża do jego mieszkania i odkrywa ślady z przeszłości związane z tym miejscem, czyli z dawnym gettem i pochodzeniem swojego ojca. Naprawdę bardzo inspirująca sztuka.
Nagroda dla polskiego tekstu przyznana przez T V P Kultura trafiła do Ewy Sułek za sztukę Wiosło Jakuba.
To bardzo, powiedziałbym nawet właśnie telewizyjna sztuka, bardzo nowatorska, w której jest historia żydowska opowiedziana poprzez meble, poprzez przedmioty, poprzez firany. Całe sekwencje dzieją się na Wiśle. Jakimś pretekstem jest to opowieść o Bejlisie, ale ta Wisła ma tutaj naprawdę duże znaczenie w tym tekście. Jest to znakomita sztuka i myślę, że właśnie ten wybór, że została nagrodzona przez T V P Kultura, jakby ma tutaj znaczenie.
To nie koniec nagród.
Chcę powiedzieć, że będzie też jeszcze jedna nagroda w tym konkursie, czyli nagroda Instytutu Teatralnego, która zostanie ogłoszona przez Instytut, kiedy zapozna się ze sztukami wybranymi przez nas, przez jurorów do drugiego etapu.
Pierwsza odsłona konkursu wiązała się, jak Państwo słyszeli, z ogromem pracy jurorów, ale wniosek jest jeden, powie o nim Gołda Tencer.
Laureaci są fantastyczni. Już teraz mówimy, że będziemy robić konkurs co dwa lata, a przy tym ja się cieszę, bo to jest imienia Szymona Szurmieja, który kochał jidysz, który związany był tym językiem od dzieciństwa, którego język był mameluszn, to był język jego mamy.
Remigiusz Grzela dodaje, że na uwagę zasługuje również różnorodna tematyka nadesłanych tekstów.
To, co ważne, to, że wiele z tych tekstów dotykało tematów zagłady, tematów Holokaustu i tego, w jaki sposób my dzisiaj się tym tematem zajmujemy, ale były też sztuki dotyczące choćby współczesnego Izraela.
No dobrze, ale co dalej z tekstami, które zostały zgłoszone i nagrodzone w konkursie? Przecież sprawa nie może zakończyć się na przeczytaniu ich przez jurorów.
Sztuka, która wygrała, będzie miała premierę u nas w teatrze. Na pewno w ciągu dwóch najbliższych lat.
Przed nami również uroczyste wręczenie nagród.
W tej chwili przygotowujemy się do gali, która organizowana jest z T V P Kultura i zostaną wręczone statuetki i nagrody. Tekst, który dostał główną nagrodę, czyli Statek Utopii Elżbiety Łapczyńskiej, zostanie wystawiony w Teatrze Żydowskim, ale też myślę, że jako kierownik literacki tego teatru tutaj na pewno jestem zainteresowany paroma tekstami z tego konkursu, więc myślę, że, że, że on jeszcze będzie rezonować i niewykluczone, że przymierzymy się do kolejnej edycji. Być może będzie on się odbywał w takiej edycji dwuletniej, jednak żeby dawać szansę na pisanie nowych tekstów.
Gala Międzynarodowego Konkursu imienia Szymona Szurmieja na współczesny dramat o tematyce żydowskiej jest zaplanowana w drugiej połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Nagrodzonym i wyróżnionym gratuluję. Do usłyszenia. Katarzyna Oklińska.